Witam Was bardzo serdecznie w filmie o tematyce szyciowej, który będzie bardzo szybki, ponieważ chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób wykończyć dół spódnicy właśnie o takim kroju bądź innego projektu, który jest uszyty z delikatnego materiału i wymaga wykończenia takiego wąskiego w dolnej krawędzi. W tej spódnicy możecie wykończyć dół za pomocą mereszki, którą się ustawia na overlocku z użyciem jednej igły i po prostu taki brzeg może być właśnie za pomocą mereszki wykończony w takiej spódnicy, ale chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób wykonać właśnie takie wąskie podwinięcie właśnie w takim projekcie, który jesteście w stanie bardzo szybko wykonać. Także jeśli jesteście zainteresowani, jak to zrobić, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Będziemy tak naprawdę na krawędź naszej spódnicy podkładać na dwa razy. Bardzo ważne jest to, żeby założyć ten pierwszy raz bardzo, bardzo, bardzo wąsko. Możecie też przeszyć to szeroko i tutaj przy krawędzi takiego złożenia poprowadzić ścieg, ale potem będziecie musieli wyciąć właśnie ten nadmiar materiału po to, aby było bardzo wąskie podwinięcie. Ja już jedną taką spódnicę podłożyłam i po prostu zakładam sobie tak naprawdę na pół centymetra tą krawędź i podkładam pod maszynę w taki sposób, aby po prostu tuż przy krawędzi poprowadzić ścieg mocujący i tak naprawdę tutaj, jak widzicie, nie mam obrzuconej tej krawędzi i możecie to zrobić nawet ściegiem troszeczkę dłuższym, bo to jest pierwszy taki ścieg mocujący, że tak powiem, tą krawędź i właśnie w ten sposób na dwa razy możecie takim podwinięciem podwójnie przeszytym wykończyć dół takiej spódnicy. Może z tej perspektywy będzie Wam lepiej to widać i po prostu delikatnie zakładam krawędź, staram się szyć tuż przy krawędzi właśnie tego założenia. Ustawiłam ścieg na dłuższy niż normalnie. Zobaczcie, taki dosyć długi tutaj ten ścieg wybrałam, więc ważne jest, żeby założenie było bardzo, bardzo wąskie i żeby szyć blisko tej krawędzi założenia. No i przeszywamy w taki sposób po całym obwodzie dół takiej spódnicy bądź projektu, który właśnie takiego wąskiego podłożenia wymaga. Ogólnie na przykład w spódnicach z koła, z tkaniny możecie zastosować taki ścieg wykańczający dolną krawędź, ponieważ krawędź z koła jest również bardzo specyficzna, jeśli chodzi o podłożenie. Przy dzianinach raczej bym tego sposobu wykończenia krawędzi dolnej nie stosowała. To jest taki właśnie jak w apaszkach na przykład do delikatnych materiałów ścieg, więc pod tym względem tutaj ode mnie taka informacja. Ja szyję teraz materiał, który nazywa się Silky i jak widzicie, on jest bardzo plastyczny, bardzo fajnie tutaj ze mną współpracuje i mimo niewygodnej pozycji <laughs> do szycia, bo chcę, żebyście tutaj dobrze to wszystko widzieli, po prostu jestem w stanie tą krawędź pięknie podłożyć. Pokażę Wam jeszcze taką stopkę akurat do mojej maszyny przemysłowej. Do takich domowych maszyn również taka stopka z takim ślimakiem występuje. Są tutoriale w internecie, w jaki sposób ich używać. Próbowałam kilka razy. W momencie, kiedy dobrze zamocujecie, wystartujecie na takiej stopce właśnie z podwinięciem, to ona w tym ślimaczku zawija właśnie na taki wąski, taką wąską krawędź i pięknie przeszywa, więc tutaj używam ją bardzo rzadko, zdecydowanie wolę dwa razy sobie przeszyć, szybciej mi to idzie, aniżeli tutaj zastosowanie tej stopki, więc tutaj jeśli jesteście ambitne, macie trochę czasu na to, żeby taką stopkę sobie rozkminić podczas szycia, no to daję Wam znać, że takowa. O, zobaczcie, w ten sposób wygląda moje pierwsze podłożenie i przeszycie. Krawędź jest założona na takie pięć milimetrów, może być nawet węziej, więc tutaj na pewno nie szerzej. Zanim przejdę do przeszycia drugiego, odetnę sobie tutaj w tym miejscu zbędny materiał. Także możemy przejść teraz do wykonania drugiego przeszycia. Naszą krawędź w ten sposób sobie zawijamy do lewej strony i będziemy szew prowadzić już po tym przeszyciu naszym pierwszym. Ogólnie od lewej strony będą widoczne dwa szwy. Możecie się postarać i poprowadzić ten szew, który teraz będę robić, właśnie po tej linii szycia. Więc tutaj zależy teraz tylko od Was, w jakiej odległości od krawędzi poprowadziliście ten szew pierwszy. I po prostu teraz sobie przeszywamy drugi raz naszą dolną krawędź i tak naprawdę, jak widzicie, tutaj jest to bardzo proste, ponieważ to nasze założenie pierwsze jest takim naszym wyznacznikiem. Ta krawędź tak naprawdę pod naciskiem palca sama się układa już w takiej szerokości, także jest to naprawdę bardzo fajna alternatywa do wykończenia takich delikatnych materiałów, do wąskiego podłożenia naszych szyciowych projektów, więc za chwileczkę zobaczycie efekt końcowy. Jeszcze tutaj może dodam od siebie, żeby właśnie starać się nie naciągać krawędzi, zarówno podczas pierwszego przeszycia, jak i drugiego. Materiał typu tkanina, taka delikatna, lubi się mimo wszystko rozciągać właśnie na takich półkolistych, że tak powiem, cięciach i po prostu warto tutaj sobie kontrolować również docisk stopki, żeby również maszyna podczas szycia nam tego materiału nie rozciągnęła, ponieważ jeśli nam rozciągnie, no to wiemy, że będziemy mieć pofalowaną krawędź. Po wykonaniu tego szwu oczywiście wszystko sobie musimy potraktować stopą żelazka, żeby wypłaścić, więc pod tym względem jest to bardzo fajny, szybki sposób na wykończenie dołu spódnicy, dołu bluzki z takich delikatnych materiałów. Może chcecie uszyć sobie apaszkę, to właśnie w ten sposób również możecie wykończyć krawędzie w delikatnych materiałach. Tak prezentuje się spódnica już podwinięta. Krawędź układa się bardzo swobodnie, spódnica jest delikatna i takie samo jest również podwinięcie tej spódnicy. Także mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny, że przypomnicie sobie o nim w momencie, kiedy będziecie szyć projekt z wykończeniem właśnie delikatnych tkanin, na przykład spódnic i nie tylko, i takie podwójne, wąskie podwinięcie zastosujecie w Waszym szyciowym projekcie. Także ja z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!